Dzień dobry wszystkim. Stoję właśnie pod firmą, czekam na załadunek. Szkoci mieli pracować od 8. Jest 8:30 ich czasu i na razie widzę, że dopiero się schodzą do pracy. Także chyba od 9 będą pracować. Plan na dzisiaj to jest zrobienie 1000, prawie 500 km, więc jest tego sporo. Dzisiaj mam nadzieję, że pojadę fajną trasą, to może wam coś po drodze pokażę. Musiałbym szybę umyć. Chyba to zaraz poczynię, skoro mam czas. Te szkockie pastwiska to jest coś pięknego. Naprawdę. No i zapletuję się wam. W ogóle to tak na czas europejski się przestawię, ponieważ no, ten mnie interesuje w tym momencie. 14:43 czasu europejskiego jest. Ja jestem już na jedynce. Przebiłem się do jedynki. Tutaj są trochę remonty, no ale idzie to przeżyć. Pokazuje mi nawigacja 1137 do celu, ale ona tam chyba mnie jeszcze trochę źle puszcza, więc myślę, że urwę tu jeszcze ze 40 km. Czyli 1100 minus 50 na pociąg. Z jakieś 1050 zostało. Nie, nie ma tragedii. Zrobi się to. Dwa małe Rockstary dzisiaj pękły już.
I tak chciałem sobie stanąć do Subwaya na kanapkę. Bardzo lubię kanapki z Subwaya. Trochę w tej pracy się tego nauczyłem. Żeby nie żreć tych KFC-ków i tak dalej, no to Subwaya wcinam. No ale nigdzie po drodze nie było Subwaya. Teraz liczę, że coś będzie. Nawet chyba wiem, gdzie będzie. Ale no to jeszcze mam kawałek w tamto miejsce niestety. Ale nic. Kontynuujemy naszą podróż.
Oh, it's true. It's true. It's true. It's true. It's true.
Nadeszła pora, żeby skorzystać z toalety. A że Subway następny jest nie wiem za ile, to idę do Burger Kinga. Wiem, że to nie jest zdrowe, no ale trudno. A generalnie to jest ten parking, na którym kiedyś Zadrockim się spotkałem. Już tak często tu zajeżdżam odruchowo, nie wiem. Muszę stwierdzić, że mało ludzi to tu nie ma. Pozdrowienia dla pani Katarzyny z Burger Kinga, która generalnie bardzo ładnie mówiła po angielsku. Myślę, że nie jeden Brytyjczyk i tak do czegoś by się doczepił. Ale angielski był spoko. Wracam do auta, lecę dalej, bo zostało się tych kilometrów trochę. No i tak mało dietetycznie. Potem się dziwić, że gruby człowiek. Wiecie co? Tak sobie jadę, jadę. Nie wiem nawet dokładnie gdzie jestem, ale coś mi się przypomniało. Ostatnio robiłem zakupy i tak sobie myślałem, że no mam jeszcze orzeszki z wasabi, ale nie będę ich na razie tykał. Zjadłem coś słodkiego, mam ochotę na coś słodkiego, ewidentnie coś słodkiego. I tak sobie myślę, podjadę sobie coś kupię. I nagle takie pcing! Czyli zawsze to uczucie, kiedy coś mi się przypomina, o czym zapomniałem. Momencik. Haha! Biała czekolada z Lidla za 40 pensów. Lubię. Tak tylko się odraportuję jeszcze, że zostało mi jakieś 880 km, jest 17:26.
Since you've been away, since you've been away, since you've been away, since you've been away.
Sytuacja wygląda tak, że wyjechałem z Esso, zjechałem z autostrady, zająłem takie Esso obok, namierzyłem sobie na Google Mapsach. Zatankowałem 20 litrów. I dzisiaj znów zapowiada się piękny zachód słońca w Wielkiej Brytanii. Ostatnio jest cały wysyp tych zachodów słońca. Pięknych. Teraz generalnie jest taka zagwozdka. W ogóle to całkiem spory tłok jest na tunelu. Jest taka zagwozdka, ponieważ u nas w firmie jeździ się tunelem z abonamentu i z automatu szczytuje numer rejestracyjny i wrzuca to po prostu w pulę do zapłacenia. A ja dostałem numer bookingu od klienta, bo klient zamiast zapłacić po prostu za pociąg nam, to wolał sobie sam zabukować. I dostałem booking od klienta. I zaraz będę... Czy <laughs> nie tak zaraz, najpierw muszę dojechać do tego tunelu, czy do tej bramki. Będę musiał zaraz rozkminić, jak to zrobić, żeby przejechać na tym bookingu od klienta, żeby on się nie zmarnował i żebyśmy, a nie na naszym abonamencie, żeby nie trzeba było dodatkowo płacić. Trochę by się na firmie zdenerwowali, więc albo da się to załatwić przy bramce, albo trzeba zadzwonić do pani przy szlabanie, powiedzieć, żeby wpuściła nas i jechać po bilet na biuro. Jak się dopcham, to wam powiem. Powiem wam teraz, że nie było w sumie żadnych komplikacji, bo w momencie, kiedy dojechałem do bramki, ja zapomniałem tego nagrywać, bo z kolegą rozmawiałem przez telefon. W momencie, kiedy dojechałem do bramki, pojawiło mi się, że tam dane klienta naszego, a nie mojej firmy. Jeszcze sprawdzę ten numer rejestracyjny.
Gdzie on tu jest? I generalnie, jeżeli jest zabukowane coś na dany numer rejestracyjny, to mi się wydaje, że w pierwszej kolejności idzie booking, który jest zrobiony, a dopiero jak nie ma bookingu, to leci z automatu, z abonamentu. To co mamy wykupione, że po prostu nam z automatu nalicza na konto nasze. Także no, na spokojnie, mam ticket. Kor jak nie wiem, 21:44, już jestem tu ponad godzinę, a dopiero pierwszą bramkę przejechałem. Masakra. No i słuchajcie, generalnie sytuacja wygląda tak, wiem, że będzie wiało, ale odparowywuję sobie szybę. Generalnie sytuacja wygląda tak, że jest 23:30, a ja dopiero wjeżdżam. Wjeżdżam na pociąg. A że w pociągu planuję się przespać pół godziny, także dzisiejszego vloga będę kończył. Zostało mi 590 km po lądzie pewnie, coś koło tego. 590 km po lądzie, no i 8,5 godziny, nie? W zasadzie to będzie 7,5 godziny na zrobienie tego. Nie mam zbyt wiele czasu. Wszystko przez ten korek na Folkestone. Ale damy radę. Jak nie my, to kto? Tymczasem dzisiejszego vloga kończę. Widzimy się jutro. Znaczy ja zacznę nagrywać po północy. Ale z wami się zobaczę jutro. Także trzymajcie się ciepło, miłego wieczoru i do jutra. Na razie.